Garguła. Garguła, pokazuje się Brożek, ale czujnie Jarczyk nie pozwolił rozpędzić się napastnikowi Wisły i wbiec z piłką głębiej w pole karne. Chrapek, Chrapek, Chrapek przekłada sobie piłkę na lewą nogę. Zablokowany strzał jeszcze Nalepa i teraz będzie kolejna okazja i piłka po raz trzeci w siatce, po raz kolejny Łukasz Garguła wpisuje się na listę strzelców. 3-0, no zaledwie 8 minut potrzebowali piłkarze Franciszka Smudy, aby tutaj w drugiej połowie chyba już można powiedzieć dobić niestety gospodarzy.
Tak, a tutaj Nalepa sporo zrobił, bo on odebrał piłkę tutaj, wywalczył piłkę bardzo szybko i świetnie podał mocno w kierunku Garguły. Odbiór i do tego jeszcze znakomite podanie i tutaj duże brawo też dla Garguły, żeby na wykroku potrafił tak przyjąć i Garguła świetnie się no tutaj troszeczkę otworzył całą stronę, moim zdaniem Wieczorek. Spójrzmy, wygranie, było faulu, agresywnie, świetnie Nalepa, mocne podanie wewnętrzną część stopy i tutaj cała bramka praktycznie była otwarta.